Cześć kochani, witam się z Wami w poniedziałek po godzinie 16, prawie 16:30 z popołudniową kawą. Chciałam z Wami dzisiaj troszeczkę tak pogadać, takiego trochę pogadankowego vloga zrobić. Tylko się napiję. Na wstępie chciałam Wam bardzo podziękować za to, że tak Wam się podobał ten filmik z moimi prezentami urodzinowymi. Tak jak wiecie, no to były prezenty od Was, także tylko wiecie, ja zrobiłam to trochę w innym formacie, ale to nie będę mówić dlaczego, co i jak. W każdym układzie cieszę się, że Wam się podobało. Tam było do mnie pytanie, właściwie takie stwierdzenie, że gdyby od Agnieszki w sumie, innej Agnieszki, że jakby wiedziała, to by wysłała coś też mi. Słuchaj Agnieszka, wysłać możesz nawet i po urodzinach, ja się wcale, wiesz, nie obrażę, tylko że no nie wiem, czy dogadamy się prywatnie, to w sumie to może to mniejsza o to kwestia. Chciałam, słuchajcie, <clears throat> parę słów powiedzieć o hejcie. Taki trochę dzisiaj inny vlog będzie. Nie będę mówić tutaj, kto padł ofiarą hejtu i co się tak naprawdę stało, bo dwie osoby padły ofiarą hejtu, ale to mniejsza o to. Chciałam z Wami w ogóle porozmawiać, czym na przykład dla mnie jest hejt i jak na przykład zwalczyłam ten hejt, bo wiecie, że przez te swoje kłamstwa to miałam trochę hejtu na kanale. Chciałam Wam właśnie opowiedzieć, jak zwalczyłam ten hejt. A więc tak, zacznijmy od tego, że zaczęłam kłamać jeszcze na poprzednim kanale. Ja się, wiecie, ja się nie kryję z tym, że kłamałam, bo autentycznie tak było. I ten... No wiem, że to było złe, ale to mniejsza o to, też nie o tym chciałam mówić. I tam bardzo dużo widzów mnie hejtowało za te kłamstwa. Okej, może zrobiłam źle, mówiłam już dlaczego, także nie będę tego powtarzać. W każdym układzie hejt dla mnie jest, no przede wszystkim no czymś złym, no to wiadomo, prawda?
Hejterzy, słuchajcie, myślą, że są anonimowi w internecie i że mogą wszystko. Ale niestety nie mogą wszystkiego, nie mogą nic tak naprawdę. Bo wiecie, bo jeden hejter z drugim, jak się tak zbiorą do kupy i zaczną, wiecie, kogoś hejtować, a że na przykład no brzydko, czy tam jakoś tak inaczej wygląda, inaczej się zachowuje, ma jakieś inne zachowania, to od razu myślą, że to jest złe. Ale pamiętajcie o jednym, że my, no może ja nie jestem aż tak wielką youtuberką, <laughs> jestem taką początkującą, ale że youtuberzy, wielcy na przykład tacy youtuberzy, no ci mniejsi też, pokazujemy tylko część z naszego życia. Tak jak u mnie na kanale możecie znaleźć przeważnie same takie, wiecie, przegadane vlogi. Tak u innych takie vlogi po prostu z życia, jak się gdzieś chodzi, coś się załatwia. I tak właśnie ci youtuberzy robią. No ja chciałam sobie, wiecie, stworzyć taki troszeczkę inny content, więcej takich właśnie przegadanych vlogów, jak takich chodzonych. Ja, wiecie, nie mam problemu, żeby nagrywać coś w sklepie. Nie mam z tym problemu, ale trochę się tak dziwnie czuję, wiecie, jak ludzie się na mnie patrzą. Ale może kiedyś zrobię taki film z przeglądem z jakiegoś sklepu. Zobaczymy. W każdym układzie hejterzy właśnie myślą, że im wszystko wolno, a im tak naprawdę nic nie wolno, bo wiecie, teraz są takie czasy, że na przykład dana karta SIM, każda, nie tylko dana, każda karta SIM musi być zarejestrowana. I nie wiem, jak jest w waszych telefonach, ale w tym moim telefonie, co nagrywam, to w ustawieniach bodajże chyba telefonu, chyba tak, jest takie coś jak adres IP. Ale nie wiem, czy to jest, wiecie, adres IP do telefonu, czy do karty. Ale w każdym układzie jest taki adres IP, przynajmniej u mnie w telefonie. I wiecie, i takiego delikwenta szybko można byłoby namierzyć, jakby coś, wiecie, złego zrobił, prawda? A wiecie, że hejter jest skłonny do wielu rzeczy.
Taki hejter może przyjść nawet, wiecie, pod dom i coś po prostu wam zrobić, tak? Albo podpalić mieszkanie, albo nie wiem, szyby w oknach wybić, albo jakieś napisy wulgarne napisać, także wiecie. W internecie, przede wszystkim w internecie trzeba bardzo uważać i ważyć słowa. Słowa i wiadomości w sumie, jakie się, prawda, wypisuje, bo w dzisiejszych czasach hejt jest niestety bardzo popularny. No i tak jak wiecie, ja też tego hejtu doświadczyłam, ale co się stało, że już mnie nie hejtują? A to się stało, że raz, że stałam się mądrzejsza, po drugie, i zaczęłam słuchać innych osób, które mi bardzo dobrze doradzają. Druga sprawa jest taka, że zaczęłam po prostu nie oszukiwać, nie kłamać, bo wiem, że to było złe i że wiecie, i że zapętlałam się w tych wszystkich swoich kłamstwach i po prostu to nie wychodziło tak jak trzeba. Teraz wiecie, jestem naturalna. Mam nadzieję, że jestem naturalna. No sami ocencie w komentarzu. W każdym układzie jestem właśnie teraz sobą, nie kłamię, jestem naturalna. A po trzecie to po prostu jak jest jakaś taka wiadomość, która mi się nie podoba, to przyznam się szczerze, blokuję, po prostu blokuję takie osoby, dlatego że hejter to jest taki człowiek, który, nie wiem, albo nie ma swojego życia, albo jego życie jest nudne i po prostu chce uprzykrzyć innym życie, tak ja uważam. Pewnie zaraz się odezwą jacyś hejterzy tutaj na kanale pod tym vlogiem, że nie każdy jest hejterem i na przykład ktoś tam pisze konstruktywną krytykę. Okej, dobrze, tylko trzeba rozróżnić właśnie konstruktywną krytykę od hejtu. A tak jak ja widzę w komentarzach, nie tylko u siebie, ale też u innych youtuberów, to no, czasami to nie jest konstruktywna krytyka, czasami to jest hejt i groźby. Także wiecie, u mnie na razie to pojawił się tylko hejt. Jak na razie tego hejtu nie mam, bo tak jak mówię, blokuję te osoby, które mi jakoś tak no niezbyt ładnie piszą, to je blokuję. Oczywiście nie każdy komentarz, ale jak widzę, że Wiecie, że coś się powtarza tak nagminnie. Jakiś ktoś przychodzi i na przykład pisze mi, że kiedyś były takie komentarze, to już nie będę, wiecie, do tego wracać. Ewentualnie powiem to tylko wybranym osobom. Przepraszam, ale to prywatnie, bo tutaj nie będę na YouTubie tego powielać. W każdym układzie blokowałam takie osoby i widzę, że jak na razie dało to pozytywny skutek, bo przestali mnie hejtować, także może też dlatego, że wiecie, przestałam kłamać i stałam się taka naturalna. Jestem po prostu sobą, nagrywam te vlogi, jak tylko mogę, jak tylko potrafię, kiedy tylko mogę i no i po prostu nie kłamię, tak przede wszystkim nie kłamię, bo to kłamstwo ma krótkie nogi i prędzej czy później wyjdzie na jaw, no i u mnie wyszło i dlatego przestałam kłamać, przyznałam się Wam do tego. I widzę po komentarzach, że jak na razie mnie nie hejtujecie, także fajnie, cieszę się. Cieszę się też z tego, że ja się sama przed sobą przyznałam, że kłamanie jest niefajne. I no i źle, tak źle po prostu to zrobiłam. W każdym układzie pamiętajcie, że sorki, że hejt jest zły. Zły, taki no nieprzyjemny, bo co z tego, jak hejter wam napisze jakąś wiadomość, to on ma uciechę, ale wy wcale, wiecie, tej uciechy nie macie, dlatego że wam się wtedy robi przykro, a tak na przykład jeszcze takich małych, małych, no nie małych, takich, no takiej młodzieży w sumie wam powiem, bo wiecie, teraz hejt, tak jak mówię, jest bardzo popularny, szczególnie w sieci. I jeden drugiego, wiecie, nakręca, jedna osoba z drugą, druga z trzecią, trzecia z czwartą i tak leci, wiecie, to kółeczko do przodu, hejt się nakręca, napędza. I no i później dzieciaki takie, wiecie, w wieku 13-14 lat targną się na swoje życie, podcinają sobie żyły, biorą jakieś tabletki rodziców, żeby wiecie, ze sobą skończyć, albo udaje im się to, albo nie.
Także wiecie, z hejtem to trzeba bardzo, bardzo uważać i po prostu walczyć z tym hejtem, jak się tylko da. Ja tutaj zachęcam kilka osób, które mnie oglądają, właśnie do walki z tym hejtem, żebyście się nie poddawali, żebyście walczyli z tym hejtem, bo szczególnie tutaj mówię do dwóch osób, nie będę mówić kto, ale te osoby raczej będą wiedzieć, o kogo chodzi, także trzymam za Was kciuki, tak jak Wy kiedyś trzymałyście za mnie, tak ja teraz za Was trzymam, żebyście się po prostu nie poddały, żebyście po prostu walczyły, no bo to są dwie, no, youtuberki powiedzmy. I walczcie, po prostu walczcie o swoje, bo warto, naprawdę warto. Nie poddawajcie się i nie poddawajcie się, mówię, walczcie o swoje własne ja, bo w dzisiejszych czasach, wiecie, bardzo trudno o taką normalną osobę w internecie. Normalną, co rozumiem przez słowo normalna? Naturalna, taka, która jest sobą, nie udaje, no ja nie, no ja udawałam, na początku udawałam, ale teraz widzicie, teraz już nie udaję, teraz jestem sobą, także mam nadzieję, że taki trochę pogadankowy vlog Wam się spodobał. Już jest 14 minut, ja już będę kończyć tego vloga, ale na sam koniec taką puentę Wam powiem, że hejter prędzej czy później wpadnie w ręce sprawiedliwości i nie warto być po prostu hejterem, nie warto hejtować, bo to się może po prostu źle skończyć. Także z tą puentą Was zostawiam w ten zimny dzień, zimny poniedziałek. U mnie jest zimno jak nie wiem co. Rozgrzewam się ciepłą kawą. W ogóle o tak powinnam zrobić. Właściwie już kończę pić kawę. A z Wami się żegnam. Życzę Wam miłego, miłego tygodnia. I do zobaczenia w następnym vlogu. I pamiętajcie o tym, co mówiłam. Pa, pa!